Cześć, witajcie na kanale Brickart kropka p l. Dzisiaj pokażę Wam, jak skompletowałem zestaw o numerze dziesięć sto dziewięćdziesiąt o tytule Market Street przy pomocy Bricklinka. Zapraszam. Jak widzieliście całkiem niedawno na kanale, skompletowałem modułowy ratusz. Wyszło mi to całkiem nieźle, no i zachęcony tym efektem postanowiłem skompletować pozostałe modulary, których nie mam w swojej kolekcji. Są to bowiem pierwsze trzy modulary, czyli Corner Cafe, Market Street i Greengrocer. Dzisiaj pokażę Wam, jak skompletowałem Market Street. Nie ma ten zestaw chyba polskiej nazwy, dlatego będę go nazwał Market Street. Można to nazywać jakąś ulicą targową, jak ktoś chce, jak ktoś woli, można to tak sobie przetłumaczyć. No, ale nie znalazłem oficjalnego tłumaczenia. No i tak, co mogę teraz o tym wszystkim powiedzieć? Dlaczego akurat ten modular? No przede wszystkim dlatego, że go nie mam w swojej kolekcji, no i jest to po prostu dla mnie klasyk. Niekoniecznie urzeka mnie swoim wyglądem ten zestaw, bo jak widzicie, on troszkę odbiega swoją, swoją urodą od tych, od tych najnowszych modularów. No ale tak jak wspomniałem, to jest po prostu klasyk, to jest coś, czego prawdziwy fan Lego no nie może sobie odpuścić. Każdy fan prawdziwy Lego, prawdziwy fan modularów chciałby mieć ten zestaw w swojej kolekcji. No a za tym zestawem kryje się też dosyć ciekawa historia. Ten zestaw jest bowiem prekursorem serii Lego Ideas. To się nazywało kiedyś Lego Factory. No i ten zestaw został stworzony przez holenderskiego Afola w roku dwa tysiące siódmym. No i niestety pan, który ten zes-, ten zestaw zaprojektował, nie dożył jego premiery. Zestaw ukazał się kilka miesięcy po pierwszym modularze, czyli po Corner Cafe. No i to był budynek, który właśnie współgrał z tamtym modularem. I teraz ja Wam może pokażę, jak to wszystko wyglądało od strony kompletowania, czyli wracamy tak jakby do początku, do rozłożenia tego zestawu i widzimy się za chwilę. Podobnie jak przy kompletowaniu ratusza, ja sobie rozłożyłem wszystkie klocki na woreczki. No i punktem wyjścia dla mnie była lista, tak jak Wam ostatnio pokazywałem właśnie przy okazji ratusza, lista klocków, lista elementów do tegoż zestawu. Ja wygenerowałem sobie ją z Bricklinka. No i plus tego zestawu jest taki, że mamy tutaj tylko tysiąc dwieście czterdzieści osiem elementów, czyli jest to w zasadzie połowa modulara. To znacząco ułatwia nam zbieranie tych klocków, bo ich jest przede wszystkim dużo mniej. Teraz tak, jak to wyglądało? Jak wyglądało całe kompletowanie?
Tak jak i przy ratuszu starałem się szukać tych najbardziej trudnych klocków i tych najdroższych do, do dostania i później dobierałem sobie do zamówień te najbardziej pospolite, żeby po prostu zmniejszyć koszta wysyłki. Co do kosztów wysyłki, w tym przypadku ja kompletuję jeszcze dwa inne modulary, o których wiecie. Kompletuję Greengrocera i kompletuję Corner Cafe. Także większość tych zamówień była połączona właśnie z tymi elementami z tych zestawów. Ja zacznę może od tego, co było najtrudniejsze do skompletowania w tym zestawie. Zacznę od takich elementów. Jak widzicie, to są łuki jeden na osiem w kolorze tanowym. W zestawie w oryginale te łuki są w kolorze ciemno-niebieskim, w zasadzie w kolorze granatowym. Ten kolor ma nazwę Dark Blue. Ja te klocki zamieniłem na kolor tanowy z jednego względu. Po prostu klocki w kolorze Dark Blue są kolosalnie drogie. Za jedną sztukę takiego łuczka no, można zapłacić około dziesięć funtów, czyli około pięćdziesiąt złotych. Ja znowu te ceny wszystkie będę, jak pamiętacie, podawał w funtach, bo mieszkam w Wielkiej Brytanii. Postaram się to jakoś czasem przeliczyć, ale tak dla przypomnienia funt kosztuje około pięć złotych dwadzieścia pięć groszy. Także wszystko sobie mniej więcej razy pięć trzeba pomnożyć. No i za takich pięć łuczków musielibyśmy zapłacić no grubo ponad dwieście złotych, dwieście pięćdziesiąt złotych. No a łuki w takim kolorze możemy dostać w zasadzie za darmo, no może nie za darmo, ale w normalnej, rozsądnej cenie, gdzieś tam na przykład powiedzmy złotówki, złotówki czy dwóch za, za taki łuk. Czyli różnica jest kolosalna, a do tego przy akurat tym zestawie ten kolor wydaje mi się, że będzie wyglądał lepiej niż w oryginale. Widziałem, że sporo ludzi zamienia właśnie, zamienia te klocki na, na ten kolor. No i tak, to jest jeden element, który musiałem zamienić. Elementów, które postanowiłem podmienić w tym zestawie, jest troszkę więcej. Kolejnym dosyć drogim elementem są takie oto drzwi. To są drzwi w starym stylu, bez, bez żadnej ramki. One nie potrzebują żadnej ramki, mają tutaj po prostu miejsce na studa. <clears throat> I te drzwi powinny być w oryginale w kolorze jasno-szarym. Powinny być drzwi lewe, drzwi, w pra- drzwi prawe. No i te drzwi w kolorze jasno-szarym to znowu jest droga sprawa, około pięć do sześciu funtów za sztukę. Ja postanowiłem to podmienić na czarny, które można kupić powiedzmy za funta, czyli pięć razy taniej. No i to będzie moja opcja. Oczywiście w tym zestawie jest więcej elementów, przy których naprawdę można by być bardzo skrupulatnym, jak na przykład taka ramka.
No i różnica jest taka, że na przykład mamy powiedzmy cztery otwarte study, i, a w tym wypadku mamy dwa otwarte i dwa pełne study. Wersja stara, wersja nowa, wersja stara, która tutaj powinna być, czyli z tego co pamiętam właśnie chyba z czterema otwartymi studami. Ciężka do dostania, kosztuje około funta dwóch, powiedzmy dziesięć złotych za taką ramkę. Tutaj takie ramki możemy dostać za sześć pi, w zasadzie za trzydzieści groszy, a różnica jest tylko i wyłącznie w studach, czego nie będzie widać. Ja tego zestawu i tak nigdy nie skompletuję w stu procentach, zaraz wam powiem dlaczego, bo tych elementów jest dużo więcej. Także no, nie opłacało mi się już, już tego kupować w wersji oryginalnej. Drugim elementem jest jeszcze taka sof-, sowa, która jest elementem dekoracyjnym bramy wejściowej, ale można ją dostać bez problemu. Około dziesięć do piętnastu złotych trzeba zapłacić za taką oto sówkę. Na szczęście potrzeba nam tylko jedną, także, także to nie był jakiś wielki problem. Może nie drogi element, ale też mało popularny. To są takie, to się chyba nazywa, ja nie wiem, beach. I to jest użyte do, do, do bramy wejściowej. Potrzebujemy dwa takie elementy. One może nie są jakieś specjalnie trudne i drogie, ale dosyć nie, ma, mało spotykane, można powiedzieć. Elementów, które jeszcze musiałem pomie-, elementy, które jeszcze musiałem podmienić, to na przykład taki, nie wiem jak to się nazywa, bar po, po polsku, to jest jakaś taka laska do flagi na przykład. I ona powinna być troszkę dłuższa, długości sześć przecinek sześć, ta ma, czyli sześć przecinek sześć studa, ta ma tylko sześć studów, jest to bardzo, bardzo popularna wersja tego elementu. No i kolor jest ten, co ma być, ale jest po prostu troszkę krótsza. To nie ma żadnego znaczenia w tym zestawie, bo to jest po prostu właśnie element, który będzie nam trzymał flagę i on tutaj nie ma, nie ma żadnej, nie ma żadnej w zasadzie różnicy, czy on będzie troszkę dłuższy, czy troszkę krótszy, nie zmieni to w zasadzie nic. Tak jak powiedziałem, tak jak w wypadku drzwi, można na przykład się tutaj bardzo skrupulatnie starać skompletować te klocki. To jest na przykład wersja nowsza takiego włazu do kanalizacji. Tam powinna być troszkę wersja z innym nadrukiem, która jest dużo cięższa do dostania. Ja postanowiłem pójść tą łatwiejszą drogą. Najbardziej trudnym elementem do dostania w tym zestawie według mnie, pomijając już cenę, są elementy, ja nie wiem jak to się też po polsku nazywa, to jest taka rurka. Te elementy kiedyś były bardzo popularne w zestawach tych kosmicznych z lat dziewięćdziesiątych. W kolorach czarnych, szarych dostawaliśmy tego na tony, no ale kolor biały już nie był taki pospolity. W tym zestawie potrzebujemy takich elementów cztery. Jest to element balustrady. No i to, co ja kupiłem, to nie jest dokładnie to, co jest użyte w zestawie. W zestawie powinien to być element w jeden nierozłączny, taka oto właśnie taki wężyk z dwoma takimi końcówkami. Tutaj możemy sobie to wpinać i wypinać. I jeszcze w dodatku ten oryginalny element powinien mieć tutaj takie wypustki. To jest bardzo, bardzo niepopularny element i zdobycie czterech takich elementów po prostu graniczy z cudem. Po pierwsze są dosyć drogie, około pięciu funtów na przykład, czyli trzydzieści złotych za jeden taki wężyk. Przypominam, że my potrzebujemy cztery. No ale konia z rzędem temu, kto akurat znajdzie cztery i to wszystko skompletuje. Ja miałem problem ze skompletowaniem tego elementu w takiej wersji, jak ja mam, czyli potrzebowałem osiem tych końcówek i cztery wężyki, żeby zrobić z tego cały jeden element. No i musiałem się rozbić na chyba pięć, pięć sklepów bodajże. Gdzieś tam był jeden wężyk, gdzieś tam były dwie końcówki. No i w dodatku, jak widzicie, te elementy są bardzo, bardzo zżółkniałe. No i ja je będę odświeżał. Zobaczycie to pewnie za niedługo na kanale. Postaram się te klocki przywrócić do oryginalnego białego koloru. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Widziałem parę filmików na YouTube, jak to robić. No ja Wam to też pokażę. Zobaczymy, czy, czy coś z tego wyjdzie. To, to tyle z tych, z tych ciężkich elementów. Jeszcze teraz elementy, a w zasadzie minifigurki. To też jest dosyć trudna sprawa tutaj w tym zestawie. Mamy je tylko trzy i część z nich jest dosyć pospolita, jak, pospolite, tak jak ten gościu w tym zielonym uniformie. Jego jest bardzo łatwo skompletować. Ja sobie oczywiście rozbiłem te minifigurki znowu, tak jak przy ratuszu, na poszczególne części, na spodnie, na torsik, na głowę i na fryzurkę. No i najcięższą sprawą jest ta minifigurka pani w niebieskim trykocie, czy w, nie wiem co to jest, kurteczka, bo to nie jest oryginalna minifigurka, ja ją podmieniłem na właśnie taką, a ta oryginalna minifigurka powinna mieć torsik, który wygląda właśnie, właśnie tak i ten torsik jest bardzo trudny do dostania, że może nie aż tak trudny, ale bardzo drogi, można się spotkać z cenami około dziesięć funtów za jeden torsik, także ja podziękowałem i postanowiłem sobie zafundować taki taniutki torsik z Lego City. No i to chyba wszystko z tych ciężkich rzeczy. Ile musiałem za to wszystko zapłacić, bo to jest, to jest dosyć chyba ważne. Ja miałem z tych elementów w swojej kolekcji może około dwudziestu do trzydziestu procent maksymalnie, czyli to mi bardzo ułatwiło sprawę. Za pozostałe elementy zapłaciłem gdzieś To jest oczywiście szacunkowa kwota, gdzieś między osiemdziesiąt a sto funtów, no bo łączyłem te zamówienia właśnie z klockami do innych modularów i ciężko mi to jest tutaj dokładnie wyśledzić, ale tak szacunkowo ten koszt by się, by się tutaj składał. Dobra, ja teraz poukładam ten zestaw, no i widzimy się za chwilę. No i tak prezentuje się zestaw po złożeniu. Tak jak wspomniałem na początku, urodą to może ten zestaw nie grzeszy. Wygląda troszkę jakby był niekompletny, przede wszystkim ta lewa strona wygląda troszkę jakby była nieskończona. No ale cóż, nie czepiajmy się, to są naprawdę początki budynków modułowych. Tutaj pojawiło się wiele, wiele patentów, które później były powielane w budynkach, w budynkach modułowych. Ja Wam nie powiedziałem jeszcze o jednej rzeczy, zanim zacznę omawiać ten zestaw, zanim go zacznę Wam pokazywać. Powiedziałem Wam o klockach, które podmieniłem. Zapomniałem Wam wspomnieć, że podmieniłem też okna, bo te okna w oryginale powinny wyglądać tak, to powinny być takie okna jakby pociągowe z takimi zaokrągleniami tutaj. Ja postanowiłem użyć zwykłych podstawowych okienek, które można bez problemu spotkać nawet na ściankach w sklepach Lego. No różnica jest niewielka w zasadzie, tych zaokrągleń, zaokrągleń i tak by nie było widać. Ja miałem w swojej kolekcji dwa takie okienka, potrzebowałbym dziesięć, no a cena oczywiście też była adekwatna, także postanowiłem tego nie, nie kompletować, tylko podmienić. No i tak to wygląda. Tak jak wspomniałem, ten zestaw i tak jest niekompletny, i tak nie będzie kompletny. No i z tego powodu on chyba żadnej wartości kolekcjonerskiej nie ma. Ceny oryginalne, takie dla kolekcjonerów, naprawdę są kosmiczne. Zaglądając tylko na eBaya, można kupić ten zestaw w Wielkiej Brytanii na przykład za tysiąc osiemset funtów. Oczywiście z pudełkiem, z instrukcjami, z oryginalnymi klockami. No ale to chyba nie jest cena dla mnie. Z ciekawości zajrzałem też na Allegro, no i na Allegro mamy jeden egzemplarz, który możemy kupić za bagatela osiemnaście i pół tysiąca złotych. Nie wiem, kto to kupi, ja na pewno nie. Tak jak wspomniałem, koszt tego zestawu dla mnie to było około osiemdziesiąt do stu funtów plus klocki, które jeszcze miałem w inwentarzu. Podejrzewam, że jeśli ktoś by chciał skompletować ten zestaw w takiej wersji, w takiej konfiguracji jak ja, czyli z, z podmienionymi klockami od zera, no musiałby wydać może około stu pięćdziesięciu funtów, czyli około osiemset złotych za zestaw w takiej wersji. No kolekcjonerskiej wartości to, to nie ma żadnej niestety, właśnie dlatego, że, że nie mamy ani pudełka, nie mamy ani instrukcji, no i nie mamy niektórych oryginalnych klocków, które są tutaj bardzo, bardzo drogie. Dobra, teraz postaram się jeszcze ten zestaw pokazać, jak on wygląda. Nie ma tutaj zbyt wiele do pokazywania, no ale Ale okej, przede wszystkim świetnym elementem w tej, w tym zestawie jest ta brama. Naprawdę ona wygląda bardzo oryginalnie, ale niestety dzisiaj chyba by się nie mogła pojawić w żadnym zestawie Lego, no bo troszkę się rozpada. To jak widzicie jest wszystko bardzo łatwo rozczepialne, nie ma tutaj żadnego podwójnego zamocowania, jest tylko wszystko na jednym studzie zamocowane i bardzo łatwo jest to albo przetrącić ręką i to się po prostu burzy. Dlatego dzisiaj chyba Lego by nie odważyło się tego wypuścić. Yy, tak, powiedziałem Wam już, że podmieniłem tą minifigurkę, a z lewej strony jeszcze mamy takie mini targowisko, podmieniłem też te łuki, no i tak jak Wam wspomniałem, chyba ten kolor wygląda lepiej z tymi tanowymi tutaj klockami na dole niż w oryginale powinien być taki ciemno, ciemno-niebieski, granatowy. Według mnie to wygląda lepiej, no i przede wszystkim taniej. W środku nie mamy w zasadzie nic, bo mamy tylko dwa takie koszyki z jakimiś warzywami i to jest wszystko. Wygląda to naprawdę, jakby było nieskończone. Możemy za to sobie ściągnąć dach, jak to w budynkach modułowych. Nie ma tutaj żadnych studów, tak to wygląda. I w środku, tak jak widzicie, jest naprawdę pusto. Ja ten zestaw chyba sobie jakoś zmodyfikuję, dołożę sobie tutaj parę tych skrzynek. Może fajnym elementem dodatkowym będzie ten van City z tymi warzywami. On chyba będzie współgrał z tym zestawem, tam też było parę skrzynek do postawienia, także może sobie to postawię w środku i będzie to jakoś wyglądało kompletniej. No przydałoby się jeszcze jedno piętro tutaj jakieś dobudować, albo przynajmniej coś na górze postawić, może jakąś, jakąś mini szklarnię, jakieś schodki do góry. Coś może w tym, w tym temacie uda mi się zrobić. Podoba mi się też tutaj ta brama, którą można sobie otworzyć. No i, i to wszystko z, z, z tej połówki, bo tu w zasadzie nie ma już więcej o czym, o czym gadać. A ciekawsza jest oczywiście ta strona. Tutaj też jest parę takich elementów, które dzisiaj chyba by nie przeszły, ale do nich dojdę za chwilę. Na dole oczywiście chodnik, który jest kompatybilny z modularami. Bardzo jak na tamten moment oryginalne schody, czyli takie okrągłe schody. Mogliśmy to już spotkać później w niektórych modularach, na przykład w pet shopie, tam w sklepie zoologicznym, czy nawet z tego co pamiętam chyba w tym hotelu butikowym też mieliśmy okrągłe schody, nie wiem czy dobrze pamiętam. No i tutaj ten patent chyba został wykorzystany po raz pierwszy, no i wygląda to naprawdę, naprawdę świetnie. Mamy tutaj też dużo takich szarych brików użytych, które mają tutaj nam sugerować, że ta farba z tego budynku gdzieś nam się odkleja, gdzieś to się rozchodzi. No i to mają nam imitować te oto właśnie szare, szare klocki, których tutaj jest dość sporo u, u, w użyciu. Yy, mamy też croissanta na dole, no i też znowu taką oto balustradę, mały daszek.
Fasada dosyć oryginalna, nawet jak na, jak na dzisiejsze czasy. Jak widzicie, te balustrady tutaj są dosyć żółte, ja będę musiał, jak już wspomniałem, sobie odświeżyć. A zobaczmy jeszcze z boku sobie ten budynek i z tyłu. No z boku wygląda dosyć ciekawie, bo mamy daszek i, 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 i wykończenie dachu. Dosyć ciekawie, natomiast ja nie jestem w stanie zrozumieć jednej rzeczy w tym zestawie, dlaczego nie mamy tutaj okien z tyłu, tylko mamy tanowe klocki zamiast tych okien. Nie wiem, czy ten budynek ma po prostu być taki specjalnie stylizowany na bardzo stary i taki już powiedzmy wychodzący z użycia, gdzie te okna są zamurowywane. Nie wiem, ale mi się to nie podoba. Ja może podmienię sobie, podmienię sobie te, te tutaj tanowe klocki na, na okna, bo to w zasadzie jest właśnie rozmiar okna, można sobie to łatwo podmienić. Z tyłu nie mamy nic, nie mamy żadnych drzwi, nie mamy nic na tyle, jest tylko baseplate goły. No a tutaj jeszcze z boku mamy balkonik, krzesełko, no i daszek biało-niebieski. Dosyć, dosyć ciekawie. W środku niestety za to mamy naprawdę biednie, bo nie mamy nic, mamy tylko schody i to jest cały środek tego modulara. To jest, to jest niestety wielki minus tego zestawu, no ale jeśli ktoś chce, może sobie go spróbować rozbudować. Tak samo i na tym piętrze, tak samo i na tym piętrze to jest bardzo uboga wersja. Możemy sobie jeszcze tutaj w dodatku ściągnąć daszek, ale jak już na poprzednich piętrach widzieliście, nie ma tutaj w zasadzie nic. No i nie wiem, co myślicie o tym zestawie. Ja jestem dosyć zadowolony, bo udało mi się go skompletować dosyć szybko i dosyć, dosyć tanio. I to jest chyba tak jak z takimi klasycznymi samochodami. Jeśli ktoś jest fanem motoryzacji, no to kompletuje stare samochody i wiadomo, no nigdy nie da się go kupić całego w oryginale, na przykład jakiegoś pięćdziesięcio-siedemdziesięcioletniego samochodu. Kupujemy jakąś ramę, spawamy sobie, odnawiamy, budujemy. No i wtedy jakiś efekt końcowy z tego wychodzi. No nie jest to oczywiście oryginalna konstrukcja, ale wygląda, wygląda przynajmniej z zewnątrz tak jak oryginał. Tutaj mamy tą samą sytuację, ten zestaw jest skompletowany, muszę przyznać, chyba w dziewięćdziesięciu pięciu procentach, ale wygląda według mnie prawie, prawie z daleka przynajmniej jak, jak oryginał. Ja jestem z tego zadowolony, ja nie mam zamiaru tego zestawu sprzedawać, także on jest tylko i wyłącznie dla mojego użytku i ja jestem z tego efektu zadowolony. Jeszcze go, tak jak wspomniałem, będę musiał troszkę, troszkę rozbudować, może z tej lewej strony. No i to tyle. Napiszcie w komentarzach, co myślicie. Ja za niedługo będę kompletował jeszcze Corner Cafe i Greengrocera, także widzimy się znowu za, za niedługo przy okazji kompletowania właśnie tamtych modularów. Cześć!